Dzień dobry moi kochani, witam Was na moim kanale. Witam Was w H&M-ie. Tak jak wiecie, uwielbiam H&M najbardziej w lato, bo są takie fajne sukienki, takie wygodne, taką jak ja mam na sobie w tej chwili ubraną. Ona też jest z zeszłorocznej kolekcji i uwielbiam ją. Trochę jest przymała w sumie, no ale już mniejsza o to. W każdym razie jest z takiego materiału, który każdy lubi, czyli oddycha się w nim, czyli bawełna albo wiskoza. Także to jest to, co lubimy. No i tutaj mam troszeczkę rzeczy. Poprzymierzamy sobie. Zapraszam. Zobaczcie, tutaj dopadłam takie fajne spodnie z takiego niebieskiego materiału i on takie jakby dziurki ma i on jest taki troszeczkę jakby elastyczny. Nie wiem, co to jest za materiał, ale się w nim fajnie oddycha. Wziąłem taką koszulę, też taką strukturę ma troszeczkę inną. Jakby takie paski przechodzą, ale w poprzek widzę i taka jakby firankowata, tak mi się trochę z tym tu materiałem jakby skojarzyło. Sobie myślę, przymierzę. Więc koszula była tylko jedna i ona jest jakby troszeczkę może przyduża. I coś pod nią musi być, bo ona jest przezroczysta. Nie pomyślałam o tym, żeby wziąć jakąś podkoszulek czy coś takiego pod spód, ale to fajnie wygląda w sumie. Jak jest taka luźna, oczywiście coś musi być pod spodem, moim zdaniem. Bynajmniej dla mnie. <laughs> Nie każdy musi. Ale fajny jest taki set, taki mocno luźny. Do tego jakby takie, wiecie, jakieś wysokie buty ubrał. To by taki był set bardzo elegancki. Fajnie to wygląda. Co na to? Tu ma rękawy z takiej jakby gumki. Także trzyma się na nadgarstku. Fajny set. Oczywiście tutaj jest na gumce. Dodatkowo jest sznureczek. Nie ma kieszeni, nic. Jak tutaj, jak w tym lusterku, może lepiej w tym. I rozmiar mam SK chyba. Łapcie numer spodni tej białej bluzki. Tutaj mam kolejny set. Wiecie co?
Spodnie są jakby takie rozszerzone, czyli proste w sumie nogawki, nierozszerzone. I powiem Wam szczerze, że one są lniane z bawełną i są takie krótsze jakby. Mam rozmiar S. Mają kieszenie, tak jak już zauważyliście, ręce mam już w kieszeniach. I tu wziąłem taką kamizelkę, bo ona jest w sumie po przecenie. Jako ostatnia S-ka, tak jakby na mnie, ale widzę, że nie dopasowałam całkiem kolorów z tego względu, że ona jest bardziej żółta, a to jest bardziej taki piaskowy kolor. No ale na upartego mogłoby być, jeżeli miałby się jakieś żółtsze buty. To jest w sumie też krem, ale tak pod żółte podchodzi. W każdym razie bardzo fajny set, bardzo mi się podoba. Oczywiście kamizelka też jest super fajna, dlatego że jest tego dobrego materiału, co my lubimy. Tu Wam pokażę tak troszeczkę wolniej. Gumka. Nie ma ani kieszeni, ani nic z tyłu. I teraz lecimy dalej. Do góry, do góry, do góry. To ja. Cześć. Bardzo fajny, fajny, fajny taki secik jak na lato. Co wy na to? Mamy ciemną bielizna się odznacza się trochę, no ale to jest taki grubszy materiał, czyli to tak wiecie, jakby jakieś białą bieliznę ubrała albo z tego cielistą, także super fajnie. To jest naprawdę taki grubszy, grubszy materiał i taki jakby, taki wiecie, o zobaczcie, taki jakby bardzo fajny set. Bardzo fajny set. Podoba mi się. Naprawdę czuję się tak wygodnie. No tutaj takie jakieś pufy się robią jakby, ale to jest dlatego, że to jest trochę sztywno, bo to jest nowe. Mi się wydaje, że to wtedy zniknie, bo większego materiału nie mogę, większego rozmiaru nie mogę mieć. Gumka, wszystko tu pasuje, ulał, zobaczcie. Następny secik. Jeee! Tutaj macie do spodni, a tu do kamizelki. Tutaj mam sukienkę, która jest na pewno lniana. Ona jest trochę sztywna, ale jest do oddychania. Tak jak widzicie, moja bielizna się odznacza. Spódniczka ma gumkę.
Nie ma ani kieszeni z tyłu, ani nic, ani z boku. Jest całkiem taka... Wzięłam tą bluzkę do przymierzenia. Ja wiem, że ona nie pasuje do niej. Będę przymierzała taką białą, zwykłą koszulową. Ale ta była ostatnia i extra small, czyli XS. Mi się te pufiaste ramionka spodobały. Ja wiem, że ona nie pasuje do tej spódnisi, ale chciałam ją szybko tak przymierzyć, czy ona by na mnie była, bo ona w sumie jest na mnie wspaniała. Z tyłu ma zamek, tylko że nie mogę się dopiąć. Jakby była S-ka, to by na mnie była za duża. Także w sumie dobrze, że przymierzyłam też tą, bo jest jak najbardziej na tak ta bluzeczka. Ona jest z bawełny, to czuć, ma te pufiaste ramionka i tutaj jest ta gumka spod spodu, której w ogóle absolutnie nie czuć. Zobaczcie, jak tam jest luźno i to jest taka, ona jest, wiecie, tak podszyta też takim materiałem, w którym można oddychać. Bardzo fajna. Bardzo mi się ta bluzka podoba. Spódnica też mi się bardzo podoba. Spódniczek chyba było więcej kolorów, czy mi się wydaje? Nie wiem, bo takie były, wiecie, z takiej satyny, takie modne chyba w tamtym roku i no chyba 2 lata temu też. A teraz robili z takiego materiału, no, który mnie bynajmniej zadowala, bo ja nie lubię zwyklasów takich sztucznych, także, ale bluzka, no wiecie, ja i paski, ojeju. Dobra, ściągam ją i zakładam tą białą koszulę do tej spódnisi. Tu jest ta bluzeczka w paski. Koszula jest bardzo fajna do tej bluzki. Fajne te takie ma długie kieszenie. Nie ma tutaj już więcej guzików, są tylko tutaj te 4 guziczki i jest dłuższa minimalnie z tyłu. Ten mały taki rozporeczek z boku. Rękaw jest super fajny, bo ani długi, ani krótki. Super to fajnie wygląda ten set, bardzo mi się podoba. No, jakbym miała coś kupić dzisiaj, to by był chyba ten set. Tak mi się podoba. Co wy na to, który set wam się najbardziej podoba? Super fajny to wygląda. No, zakochałam się. To jest taki standard na lato. Białe, krem i to takie luźne jest wszystko, a jednak spódniczka elegancko się wygląda do sneakersów, klapków, czy nawet wyższe buty jakieś na wieczorną kolację. Zakochałam się.
Łapcie tutaj numer do tej białej koszuli, łapcie do tej spódniczki numer i piszę, że to jest len. Tutaj szmizjerki mamy numer. Tutaj mam sukienkę, w której widać mi bieliznę. Ja to taki typ sukienki nazywam, wiecie, do ogrodu. Ja mam ogród, także polecieć, grill robić, tak wiecie, tak na luźno jest, przewiewna jest, oczywiście bawełna. Nie wiem, czy z domieszką lnu, podejrzewam, że tak, a jeżeli nie, no to bawełna to też jest wspaniała. Tu ma takie malutkie rozporeczki i jest jakby minimalnie dłuższa z tyłu. No i taki rękawek krótki, luźny. Nie wiem, czy inne kolory były, chyba raczej nie. Ona jest fajna, ale trochę jak lekarz wyglądam lub pielęgniarka, ale mówię, tak do ogrodu, tak polatać sobie, chociaż nie wiem, czy do ogrodu w bieli to tak też super fajnie <laughs> się człowiek uwali. W każdym razie fajna sukienka, ale nie jest taka fajna, że wow, bynajmniej nie dla mnie. Co wy na to? Tu jest numer do tej białej sukienki. A teraz jest kolejna sukienkę z serii tej samej co zawsze. Te moje ulubione modele, które są tutaj jakby trochę luźne, a ta jest właściwie jeszcze bardziej luźna, widzicie? Jakoś tak inaczej jest uszyta. Wziąłam od razu M-kę, dlatego że zawsze brałam S-ki i tutaj mnie cisło trochę. Ale powiem, że tak jest mocno też dopasowane tutaj. Jakby było luźniejsze, by było lepsze. No ale już jestem na M-ce i dlatego czuję tutaj taki luz. Także większa nie może być. Bardzo fajna, bo te właśnie kwiaty tak fajnie się układają, jak nie jest tak ściśnięte tu. Tak nie przecina jakby. Bardzo fajna jest sukienka, taki trochę jakby grecki styl, trochę, taki trochę kolory, no greckie, ale te wzorki na tych garkach, co oni mają, to też jakby fajna, ale chyba bym nie inwestowała w nią, bo to jest za bardzo greckie moim zdaniem. No ale oczywiście jak będą po przecenie znowu za 30 koron jak rok temu. Sukienki i rzeczy były. Dużo ciuchów kupiłam po 30 koron. Chyba trzeciego dnia dopiero pojechałam tam. Jakbym wybrała się pierwszego dnia, to bym więcej dostała. Także wtedy można inwestować, nie? Taką sukienkę za 30 koron, mimo że ona nie jest droga już w oryginalnej cenie, ale chyba to nie ja całkiem. Znaczy jest bardzo słodka, ładna, ale jak już mam całą cenę płacić, to bym wolała coś innego. W każdym razie fajna.
No tak jest tu jakby luźna, bo ona jest inaczej troszeczkę uszyta w porównaniu do tych innych. Ale to naprawdę ładnie to robi. Te właśnie, ten motyw nie jest tak ścięty jakby przez to. Bardzo fajna. Numer do sukienki. A ci, co mnie znają, to wiedzą, że uwielbiam paski. Nie tylko len i bawełnę i wiskozę, ale też paski. No i właśnie tutaj jako ostatni już set, niestety, ale będzie ich więcej w przyszłości, tych mierzymy, także cieszcie się. Powiem Wam szczerze, że to jest tak, len, super fajne to jest. Tutaj jest tak trochę krzywo przy tym, bo to jest, wiecie, zgięte. O, nie mogę Wam za bardzo, nie umiem sobie tu pomóc, o, z boku będę trzymała. O, tutaj widzicie, tu guziczek, jak będzie, to wszystko będzie ładnie, ale ten tutaj jest zgięty niestety, kołnierzyk. Jedyny minus w tej sukience to jest to, czy to jest szmigierka może, że nie ma niestety kieszeni. No ale z drugiej strony tyle przeżyje. No super fajna jest. Taka ciężka, taki len, wiecie, tak jak ja lubię. Takie lekkie rozcięcie tutaj widzicie, leciutkie i minimalnie jakby z tyłu dłuższa, a może nawet nie, nie chyba. Bo to takie jest półkolisto, także tutaj jest z boku troszeczkę wyżej i znowu niżej. Także dziękuję Wam, kochani, za ten film, że mnie oglądacie i do zobaczenia w następnym odcinku. Do szmizjerki mamy numer.